Pan Henryk Borowski ze Smolanego Dębu kuźnię prowadzi od ponad czterdziestu lat. Jest nauczycielem kowalstwa z dużymi zdolnościami artystycznymi. Jest również laureatem wielu ogólnopolskich konkursów kowalskich.
Jesteśmy w kuźni, tej prawdziwej, tradycyjnej miejscowości Smolany Dąb. Nazywam się Henryk Borowski. Tą kuźnię prowadzę czterdzieści jeden lat już, <clears throat> razem z synem, z Piotrem. Opowiadaj. Przedstawię się.
No, ja się nazywam Piotr Borowski, jestem, jak tata powiedział, synem kowala Henryka. Znajdujemy się w kuźni w Smolanym Dębie.
No, to w kuźni się znajdują część na, naszych wyrobów najwięcej, bo jak robimy coś, zawsze robimy jedną rzecz więcej, że idzie na ścianę jako wzór, razem ściany trochę ładniej wyglądają i żeby czasem coś powtórzyć, bo takie same długie rzeczy jest niemożliwością zrobić. Dlatego też na ścianach już brak miejsca, które się tego nazbierało. Dość dużo elementów kutych odzyskaliśmy ze złomów, gdzie ludzie nieświadomie wyrzucali to, <clears throat> uznawali, że im są niepotrzebne, no a my w ten sposób uratowaliśmy, daliśmy drugie życie. Dlatego wiszą na ścianach. Między innymi uratowaliśmy krzyżyki na krzyżach przydrożnych roku dwutysięcznym, <clears throat> gdzie była wymiana krzyży przydrożnych i były niekompletne, zniszczone przez naturę już krzyżyki wbijane, przynosili nam do kuźni, żeby ich poprawić, zgenerować, a my w zamian za to, że odzyskaliśmy stary, robiliśmy taki sam nowy. I za to na ścianach mamy dość dużo tych krzyży oryginalnych właśnie.
Jasne.
Pokolenie to jeszcze pierwszy jako kowal. <clears throat> Pracowałem w szkole szkół techniczno-rolniczych w Sejnach. trzydzieści pięć lat miałem kuźnię. Uczyłem dzieciaków kowalstwa, samych podstaw. Z tym, że z tyle uczniów przeszło przez moje ręce, <clears throat> nadawało się dwóch, których mogłyby być kowalem, no ale chyba w te ślady nie poszli. I takie jest nasze zdanie, że ktoś nie rysuje, nie jest trochę plasterunkowy, plastyczny, to niech się za kowalstwo nie bierze. Może robić dla krów kołki, oby tylko krowa kołka się tego nie wystraszyła. <laughs> I poza tym takie proste rzeczy mogą robić, ale jak nie ma smaku, nie ma zmysłu, jak tego w oczach nie widzi przy zrobieniu, to już, no, takie nasze zdanie, niech się do tego lepiej nie bierze.
Tata jest pierwszym w naszej rodzinie kowalem, ale jak pracował w szkole, tak jak mówił, w tym zespole szkół techniczno-rolniczych, przed nim kuźnię prowadził kowal o nazwisku Karłowicz. I wiele rzeczy tata od niego się nauczył. Tak. To był jego taki, taki mentor, taki człowiek, od którego się bardzo dużo nauczył, chętnie to wiedzę przekazywał. Tak.
Chęć.
To może ja powiem, bo ja z tatą pracuję tutaj w kuźni już, już ja mam trzydzieści siedem, no ze trzydzieści lat.
Do trzydziestu.
No więc tak jak tak tata powiedział, jeśli nie ma chęci, jeśli nie ma zainteresowania tym, no to chyba nic raczej z tego nie będzie, tak? Bo e, to chyba chęci to są podstawa. No, druga rzecz, to trzeba troszeczkę mieć takiej przestrzennej wyobraźni, e, umieć rysować, umieć przynajmniej jakieś podstawy rysunku. E, generalnie taka zasada jest, że co się narysuje, to powinno się zrobić, tak? Więc jeśli się czegoś nie narysuje, to ciężko też mówić o tym, żeby to później, później zrobić, tak?
Co ciekaw, najciekawsza rzecz to jest to, że kiedy przyjmowałem kuźnię po panu Kurowiczu, on odchodził, to oddał mi swój młotek, którym robi czterdzieści lat i my tym jego młotkiem robimy też czterdzieści lat. I w tej chwili on jest jako eksponat robiony w latach pięćdziesiątych. Młotek podłużny, z rąbem podłużnym robiony i on ma w tej chwili około osiemdziesięciu lat. I dalej działa najważniejsze.
Bo wszystkie młotki, jak można porównać, są poprzeczne, tak?
Poprzeczne, tak.
Ten jest podłużny, tak?
To jest podłużny. Tak samo też każdy kowal powinien sobie narzędzia sam porobić. Bo kupić to można, te chińskie badziewo, ale to nie pasuje ani dla oka, ani dla ręki. Tak samo też mamy młotek, też jest swojej roboty robiony, podłużny.
No jeśli ktoś sam zrobi narzędzia, to one mu najlepiej też odpowiadają i pasują. Najlepiej się po prostu nimi, nimi pracuje.
No i takie na przykład kleszcze, które mamy. One muszą być ładne. Zrobione, tu są zdobienia, które służą, ale dla oka, do popatrzenia. Taką też są kuleczki zakute, też żeby miały wygląd i między innymi po to, żeby z ręki nie wypadały. Bo kleszcze zrobić nie jest tak, taką prostą sprawą. Na kowadło nie wolno siadać, wódki nie wolno pić. <laughs> No poza tym palenisko w tej chwili to mamy yy, nadmuch już elektryczny jest. Palimy koksem po staremu, dawniej robiono na węglu drzewnym. Węgiel drzewny dawał wyższą temperaturę paleniska. I nadmuch mamy nie na miechu, tylko na yy, dmuchawie. To jest około osiemset stopni, to jest trochę temperatura za niska do kucia. Musimy to przygrzać, trochę dmuchnąć, temperaturę podwyższyć i zaraz tu z synem, tym starym osiemdziesięcioletnim młotkiem, bo zawsze pomocnik jest do dużego młota
No oprócz kowadła, to tam jest, jak tata mówi, palenisko, jest jeszcze i madło kowalskie, które służy do, no, do ściskania, zaginania, do
kowalskie. Trzecia ręka.
trzecia ręka kowala, tak? Także to są takie podstawowe narzędzia. No, młotek, kleszcze, kowadło, palenisko i madło.
I wszystkie inne rzeczy, które są potrzebne.
Dobra, pięć młoteczek. I tu na, na ostro jedziemy końcówkę. I teraz znak, jeżeli się kładzie młotek na kowadło, to jest już pomocy nie uderza. I teraz zobaczymy najprostsza rzecz. Mamy zwężenie, przekucie i podkręcenie. I od tego właśnie jest młotek podłużny, że go obracamy, jest lepszy dostęp rąbem, podkręcamy tu. On że wtedy sam się obraca w ręku i najprostsze podkręcenie. Od tego jest luk, żeby można było poprawić, dogiąć tam, gdzie trzeba. I najprostszy element zdobniczy w kowalstwie. Zakończenie, podkręcenie końcówki. Można oczywiście kręcić dalej, dalej jeszcze. I tak podkręcać trzeba, żeby pasowało. Tradycyjne kowalstwo nigdy się nie będzie różniło od tego pierwotnego, bo było robione starymi metodami. Były elementy nitowane, zgrzewane, były jako elementy ozdobne szły nity, ładne, łby zakute. Poza tym łączone były, łączenie były na zapinki, które to były ozdobą wyrobu kowalskiego. W tej chwili to wszystko zanika i my na tych, co robią z gotowych elementów, nazywamy zimny kowal. Jemu mówimy, to nie psuj zawodu i nazwiska. To nie jest, nie jest kowal, tylko ślusarz jest. On się uważa za kowala, także to bezczeszczo to jest <laughs> zawód strasznie.
No druga sprawa, że na pewno kowalstwo się bardzo wyspecjalizowało, bo dawniej kowal to był no, chyba druga po księdzu chyba osoba w parafii, tak? No bo do kowala się szło, że jak coś się, jak po pierwsze konia trzeba było podkuć, który był podstawową rzeczą w gospodarstwie, jak trzeba było lemiesze przekuć, jak trzeba było, nie wiem, motykę zrobić, siekierę przekuć, ząb wyrwać też.
Ząb wyrwać.
I kowal to taki był osobą wielu, wielu fachów, tak? No dzisiaj to się wyspecjalizowało, bo mamy oddzielną gałąź, już kowal nie kuje koni, bo od tego są podkuwacze. Kowal nie robi jakiejś tam obróbki cieplnej, bo od tego są ślusarze, czy tam hartownicy, nie wiem jak to się dokładnie ten fach nazywa. No, jest też ta metaloplastyka, tak? To chyba najbardziej takie powiązane z, z tym takim tradycyjnym kowalstwem, chociaż to też takie dyskusyjne jest trochę, tak?
Taki,
Także bardzo się to wszystko tak podzieliło na takie bardziej wąskie specjalizacje, tak?
no. Dawniej kowal rozróżniał trzy gatunki stali. I to mu wystarczyło. My tak samo też jedziemy po tym staremu, czyli było miękkie to, co się grzewało, była, czy inaczej zwane żelazo, stal, która się hartowała i wiatrówka, czyli stale szybko tonące. I z tych trzech stali stary kowal, tak samo my dzisiaj też porobimy to wszystko, co nam trzeba.
Jasne. No to też zależy, kto w jakiej specjalności działa, tak?
No.
No bo jeśli jest osoba, która wykonuje noże, no to już kupuje bardzo specjalistyczne rodzaje stali, które się hartują, z których można wykonać taki nóż, żeby on później był, miał też wartość użytkową.
No i tak samo też on.
Dla takiego tradycyjnego kowalstwa, powiedzmy artystycznego, gdzie się wykonuje rzeczy bardziej ozdobne, no to zwykła stal w zupełności wystarcza, tak? To zależy, co chcemy, co chcemy osiągnąć, jaki jest cel. Jeśli tu mówimy o kowalstwie artystycznym, no to nie obrabiamy tego później cieplnie. Wystarczy, że to wystygnie i nie jest potrzebna żadna wytrzymałość tego materiału, tak? Ale jeśli już mówimy o kowalstwie użytkowym, gdzie przekuwamy, nie wiem, siekierę na przykład, tak? Chociaż też to już bardzo rzadko ktoś przyjeżdża do, do nas, aczkolwiek przyjeżdżają ludzie, żeby przekuć siekierę, no to już jest inna stal, która wymaga też obróbki cieplnej, czyli hartowania, później odpuszczenia, żeby ta siekiera miała swoją odpowiednią później wartość użytkową, żeby była, nie, nie była za miękka, ale też żeby nie pękła. No bo jeśli się odpowiednio cieplnie nie obrobi, no to, no to niestety ona pęknie. Tak?
Bo nie sztuka jest zahartować, a sztuka jest odpuścić. Czy trafić właściwą temperaturę.
Nadawanie właściwości, jak to powiedzieć,
Twar- pewna twardość jest.
nadawanie twardości dla materiału, tak? To też trzeba pamiętać, że nie każda stal się hartuje.
Nie stale się hartuje, no.
Bo to zależy od zawartości węgla w stali, tak?
Odpuszczanie to jest usuwanie naprężeń hartowniczych. Czy działamy jeszcze z temperaturą i tu musimy mieć temperaturę odpuszczania w oku. I na podstawie barw określamy temperaturę odpuszczania.
No to nie jest takie proste. No w takich wyspecjalizowanych firmach, gdzie są piece specjalne hartownicze, to to wiadomo, jest specjalny proces produkcji i tak dalej, to jest wszystko spara- sparametryzowane. No ale tutaj jak ja obserwuję, do tej pory nie mogę się nauczyć, jak się to prawidłowo robi, a tata no, po barwach to rozpoznaje, tak? Mówi, że tu jest taka temperatura, tu jest taka, że tutaj trzeba.
No bo nawet do pięciu stopni możemy określić temperaturę.
Na podstawie barwy nalotowej na stali możemy określić tę jej temperaturę, tak?
Od, od dwustu dziesięciu stopni do, do trzystu pięćdziesięciu.
No dzisiaj to jest, dzisiaj to jest prostsze, bo można wystarczy zwykły pirometr, tak? Żeby zmierzyć tą temperaturę, tak?
No i zmierzyć temperaturę.
Ale
Dawniej praktycznie w każdej wsi był kowal co najmniej jeden. I robiło się to, za co płacili. Ale też były pewne specjalizacje. Byli ci, którzy okuwali wozy, tak zwane żelaźniaki, tylko to robili. Następnie inni tam robili narzędzia rolnicze, pługi, motyki i tamte jeszcze to, co było potrzebne w gospodarstwie. Inni się specjalizowali w podkuwaniu koni.
Czyli też taka była taka specjalizacja. No, praktycznie robiło się to, za co płacili. Tak samo dzisiaj też.
No dawniej to było takie kowalstwo stricte użytkowe, tak?
Użytkowe, no.
I też trudno mówić o takim yy, tradycyjnym kowalstwie Suwalszczyzny, tak? No bo to się głównie opierało, praca kowala głównie się opierała na kowalstwie użytkowym. Yy, moim zdaniem, nie wiem, może za krótko jeszcze żyję, ale moim zdaniem nie ma takiego charakterystycznego dla Suwalszczyzny wzornictwa, charakterystycznych wzorów czy elementów, które były dla nas charakterystyczne. No, poza może tymi krzyżami, o których tata mówił, tak? Te, te krzyże, które były wbijane w krzyże przydrożne, no to jest taki element tutaj Suwalszczyzny i, i Litwy, tak? Gdzie, gdzie to jest taki element wspólny, którego chyba trudno szukać w innych regionach Polski.
Bo na przykład górale czepią wzornictwo z korony, z haftów. Idą do pań, które haftują i oni sobie to rozwijają, przynoszą na metal i to właśnie ich, tym, że mają swój styl zakopiański, swój góralski. No i dzisiaj tak samo też robi się to, za co płacą. Dla mnie podstawowym <clears throat> materiałem w kuźni to były obręcze od kół żelaznych, które były już tak zjechane i miały piękną faskę, która była zjechana z jednej strony i z tego były robione zawiasy na stodoły z tą faską piękną. Kiedy było dwóch, trzech pomocników, to zaczynało się, pomocnik, który przychodził do pracy, zaczynał sprzątanie kuźni, żeby wiedział, gdzie co leży. Taką obręcz rozcinało się na pół wzdłuż i z tego robili podkowy. W tej chwili podkowy można kupić za dwanaście piętnaście złotych gotowe odkówkę każdego rozmiaru, każdego numeru.
No ale też dzisiaj, tak wracając do pana pytania, to robi się takie rzeczy użytkowe, no jak balustrady, tak, ogrodzenia, płoty, bramy, tak. To to, no i do nas też bardzo często przyjeżdżają ludzie, którzy budują domy na tak zwany stary wiejski styl, gdzie potrzebują stare, tradycyjne okucia do drzwi, okucia do, do okiennic, tak, żerandole, klamki, szyldy, zawiasy, tak.
Okiennic, klamki, <laughs> zawiasy.
I widać, że jest taki trend takiego powrotu do, do tradycji. I, I już jak ktoś robi, ktoś wykonuje taki dom z bala, no to dba nawet o, o każdy detal, że nie wiem, rączki w szafkach były takie kute, tak, czy jakieś drobne zawiaski, czy nawet haczyki w kuchni jakieś drobne, żeby to wszystko było takie no, stylowe, jak, no może, jak, może niekoniecznie jak dawniej, ale żeby to miało taką wartość też artystyczną, użytkową, tak.
Z tym, że też taka moda naszła, pomyślałem, żeby tego nie malować. No, dopóki się trzyma jeszcze wszystko, to jest dobrze. Teraz zacznie rdzawieć, popłynie rdza. No mówię, że to dla niej będzie piękne, ale zobaczymy za kilka lat. <laughs>
Bóg ciebie, jeżeli ty mnie zapomnisz, niechaj Pan Bóg ciebie.